Co to jest? Kurwa! O kurwa! Kosmita! Ale masz wąsa, przystojniaku. Jeb. Witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, to jest tak właśnie to! Pierwszy odcinek mojej serii na modach. Słuchajcie, będę grał na Rezipacku. Dlaczego? Słuchajcie, próbowałem robić sam tę paczkę modów i tam z kolegą, znaczy z Hytrollem, ale postanowiłem, że po co mam grać na paczce zrobionej przynajmniej takiej słabszej, jak mogę po prostu na przykład taką paczkę Reziego, która, bo paczka Reziego mi się najbardziej chyba podoba ze wszystkich youtuberów, więc pomyślałem, że po co mam grać na gorszej, skoro mogę zagrać sobie na przykład na tej. Więc słuchajcie, bez przedłużania, robię przy was grę, żeby nie było od początku, tutaj patrz, wszystko napiszemy sobie mody, mody. Tak jest. I słuchajcie, pierwsza sprawa to jest taka, bo żeby jak będzie się renderował świat, znaczy cała mapa, to wam powiem. No, więc y, gram na... Y, dzisiaj będą, mamy, może być trochę gorszy ten, gorsza jakość y, obrazu, dlatego, bo zmniejszyłem sobie w, w ustawieniach na fast y, niektóre rzeczy. Dlatego, ponieważ jak już mówiłem na odcinku, ale pewnie nie wszyscy go widzieli na tym ostatnim, że ja mam dwie karty graficzne w kompie i monitor mam tylko z podpięciem do starej, jutro sobie idę kupić przejściówkę, ale póki co mam na starej karcie graficznej gram, więc i równorzędnie z tym y, gorsze są F P S, no bo wiadomo, gorsza karta, gorsza, gorsze F P S-y i dlatego dzisiaj po prostu, że nie chciałem, nie chciałem rezygnować z tego, z renderingu, żeby mi daleko, żebym daleko widział, więc postanowiłem, że zrezygnuję z, lekko z jakości gry, dlatego postawiłem sobie w opcjach tam większość na fast, więc dzisiaj będzie trochę gorszy ten, wiecie, gra, ale to tylko dzisiaj, jutro już będę grał wszystko na fancy bo i tak dalej i będzie git. Dobra, więc mapka już nam się załadowała, mam nadzieję, więc zaczynamy. Au, au, widzicie, mogę mieć takie ścinki, a to tylko dzisiaj, więc wybaczcie i... Ale bardzo chciałem to dla was nagrać, naprawdę, bardzo chciałem nagrać, więc to tylko dzisiaj będzie tak, już jutro będę miał przejściówkę, zajebistą kartę graficzną i w ten desen będę to zajebiście. Ale dobra, wchodzimy tutaj, oblukamy w ogóle co, co, co tu jest. Dobra. Niedługo... Co? Słyszeliście to? Co to? O, coś mi się to nie podoba. Coraz głośniej. Nie! Nie!
A kysz! Kysz. Nie, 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 ja jestem za słaby, nie. Ja tu nie, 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 nie. Nie, zdecydowanie ja tam nie wchodzę. Po prostu nie, to jest... Y, już tam był zombie, potem... Nie! Fuck! Fuck, fuck, fuck! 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 <laughs> Już pierwszy fail. Dopiero zacząłem tu grę już. Dobra, ale ustawię sobie tutaj w ogóle waypointa, to potem tu wrócę, jak będą jakieś itemy w ogóle jakieś, napiszę tu sobie, gdzie tu był waypoint, o jest waypoints, wyłącz, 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 a dam sobie tu wieżyczka, wieżyczka, dobra. Będę wiedział. Dobra, ogólnie modów jest trzydzieści dwa, więc nawet sporo. Jak na to, że gram na karcie graficznej, bo to jest karta wbudowana w procka, w procesor. To jest jakaś taka, te, więc jak gram, że gram na karcie graficznej, która jak mój kolega powiedział jest sprzed dziesięciu lat, to mi nieźle chodzi. Bo tak to mam dobrą kartę graficzną, ale akurat gram na tej słabszej, ponieważ nie mam, ponieważ mam taki monitor, że nie mam wejścia i muszę sobie kupić wtyczkę, ten, przejściówkę. Dobra, chodź, idziemy do tej wioseczki, pójdziemy na początek zobaczyć. Od razu mówię, że <clears throat> ja tego paka nie gram, ja tam czasem Reziego oglądałem, ale tak tylko wiecie, nie jakoś bardzo, więc początków na przykład w ogóle nie patrzyłem, yy, początków nie oglądałem, więc ja nie mam, ja gram tu świeżutko, wiecie, e, spawner, świeżutko, to jest jakaś wioska, ale tu chyba nic nie będzie, nie, to jakieś puste skrzynie, o, o, tak, tak, to się przyda, to się przyda, daj, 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 ej, no, no nie mogę to wziąć. LOL. Dobra, nie. Chyba czas iść do jakiegoś cave'a na początek, no bo skądś potrzebne itemy. Chociaż nie, trzeba najpierw, najpierw znajdziemy może jakieś schronienie, bo to zaraz będzie noc i z tego będą problemy. Więc pierw trzeba poszukać jakiegoś schronienia. A potem pójdziemy sobie z tego moje, naszego, naszej pierwszej mini bazy, pójdziemy do jakiegoś cave'a, bo gdyż aż kiedykolwiek potrzebujemy jakichś itemków. Jesteśmy totalnie goli. Zobaczcie, golutko. Dobra. Słoniki! Ho. Te wybuchy, co to za wybuchy? Ujeżdżę. Ciekawe, da się ujeżdżać słonia. Stary, ujechałbym cię jak Turek na kebabie. To było bez sensu. A pierdzielić to. Albo na strusie pędzi wiatr. Struś pędzi wiatr. Na strusiu ben, mógłbym też nakurwiać salta. Hmm. O! Coś, coś mi się średnio podoba, chyba nie powinienem tu wchodzić. To...
Yy... Nie, dobra, nie, koniec, nie, ja nie idę teraz. Pierw idziemy baza, baza najważniejsza. Yy, chodź gdzieś do, o tam, o, o tam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko to chcę sprawdzić, jeszcze tylko to. A, nawet nie mam czym wykopać tego złota, pierdziele. Dobra, baza, najważniejsze, bo zaraz będzie noc i będą mutant creepery i mutant wszystko i... <laughs> Będzie ostro. O, będę po prostu... Będą takie salta. Chodź. O, proszę, jakiś domek. O, to może być nasze schronienie. Nie, to jest jakiś... Wypier... Można go bić? Czy coś mnie interesuje u ciebie? Yy, nie. Spieprzaj! Ja tu chcę mieszkać. Żryj gnój, cyganie. Czekaj. Żryj gnój, umieraj, umieraj. Dobra. Szybko, szybko, szybko. O! Co? Co? No, no, no! God... A, a, zostaw! <laughs> God damn it! Co to było? Do cho... Jasne. Czy ja dobrze widzę? Czy to jest to, o czym myślę? Wyłącz tego, nie przypominaj. Czy musicie mi przypominać, że padłem? Ja nie chcę tego waypointa. Wykasuj go. Jak się go wykasowuje w ogóle? Kasuj. Dobra. Ja pierniczę, no takie słabe rozpoczęcie. Dobra, nie, no teraz trzeba znaleźć... Myślałem, że możemy go zabić, a ja tu nie wiedziałem, że on tu dostanie jakiś w ogóle wyczes toporek i będzie po ptakach, jo. Się jakoś nie ten... O, właśnie o to mi chodziło. O. Chwila, trzeba to chyba zniszczyć, bo z tego co pamiętam, jak się je otworzy, to będzie... Będzie słabo. Chyba że to działa tylko na przycisk, ale nie pamiętam. Czy coś tutaj, czy chwila, muszę sprawdzić, ja, bo ja, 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 ja nie jestem pewien, ja po prostu nie. No, czemu się nie mogę ruszyć z miejsca? No. Ja nie jestem pewien, czy to jest też od skrzynki, więc zaraz sprawdzimy. O, proszę, jaki począteczek. W ogóle po co ja to, to trzymam? Nie mogę tego zniszczyć, po prostu jestem głupi. A w ogóle zniszczę to. Dawaj, dawaj, dawaj. I wszystkie, wszystkie, wszystkie T N T. O tak, o tak. Niebieską wełnę, dobra. O, mięsko z zombiaczków. Diaksy! Diaksy! <laughs> Oj, złoto i kości. A... Fuck! O, mam, ale no chyba T N T tak mi się nie przydadzą. Ale nawet craftingu nie wziąłem. Cholera jasna, jak jestem tępy, jak ja mam stąd wyjść? Dobra, poświęcę to T N T, bo, bo nie jest potrzebne. Dobra. Hop. Najwyżej potem po nie wrócę, ale nie sądzę.
Wal, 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 wal. Ja pierdziule. No i to jest to ja, taki początek to ja rozumiem. No po prostu poezja. Tylko teraz wyjść. Nie, no ja stąd nie wyjdę. Może albo wyjdę, albo nie. Dobra. Pięknie, już sześć diaksów. Nie no, pięknie, pięknie, ale teraz... Dobra, niedługo powinna być już noc, bo już trochę tutaj... Ten teges, wiecie, wow, wow, powalczyliśmy. Trochę tu może być, więc mogę, już naprawdę wypadałoby znaleźć to schronienie. Tu będę wszystko pamiętał, bo tu mam waypointa, wieżyczkę, to pójdziemy w tamtą stronę. Znalazłbym jakiś, jakiś, zrobił sobie chociaż jakiś w ogóle, nie wiem, mini bunkier w ścianie. O, na przykład w tej górze. Bo to, to jest tylko takie początkowe, bo zaraz będzie noc, a tutaj w nocy jest naprawdę hardkorowo. Fuck, drewno, drewno, drewno. Ciekawe, czy to jest Treecapitate. Nie, no pewnie jest. Tylko czekaj. Mm. Dawaj, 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 dawaj. Tnij drzewo. Wycięliśmy pierwsze drzewo. Niezapomniana chwila. Róbcie zdjęcia i proście autografy, ziomeczki. Co to jest? Kurwa! O kurwa! Kosmita! Ale masz wąsa. Przystojniaku. Jest. Ha. Dobra, dobra, dobra. Crafting. Kładziemy crafting. Tak, to na pewno był crafting. What? Yy, szybko, szybko, szybko. Jak cię mój ki... Diaksowy kill off pierwszy. Chyba tak, bo te pierwsze diaksy wykorzystam na kill off, a drugie bym wykorzystał na mieczyk. O, i od początku by było kozacko. Dobra, robię pierwszy, pierwszy bunkier. Będzie on w tej ścianie. Cza, dobra. Bo oczywiście potem w drugim, to jest tylko takie chwilowe, ale zaraz potem znajdziemy, potem na drugim odcinku myślę, że zrobimy wyprawę po lepsze schronienie, to będzie póki co tylko takie, takie chwilowe, żeby nas nic, żeby w razie jakby zaraz nas została noc, żeby nic nas nie zabiło. Kumacie sami ziomeczki. A, rozpierdol, rozpierdol, rozpierdol. Dobrze. I tego craftinga położymy sobie w naszym tymczasowym bunkrze. E. Jezu, to... Uff, to mój odgłos miecza. Skąd? To mój odgłos, ja już myślałem, że to, to mój odgłos miecza. LOL! To już myślałem, bez kojarzeń. Zboczeńce jedne. Ja już myślałem, że to ktoś wyjmuje miecza, to mój. Co ja chciałem zrobić? Drzwi, nie mam drewna. A, to mogę sobie zrobić sobie toporek! Yy, topór, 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 żelazo. Nie no, szkoda żelaza. Szkoda mi żelaza na topór. A, bo to jest chyba Treecapitator, to styka, że walnę sobie jedno drzeweczko.
O, takie ładne, ciemne. Jest, Tricapitator, jest. Dobrze, więc jestem zadowolony. O, już się zbliża noc. <laughs> O, nie. Będzie hardcore. Mówię wam, ludzie. Czekaj, szybko drzwi. Ale żelazne. Ale nie mam tyle żelaza. To zrobię drewniane. Fuck. No gdzie jest to drewno? O Jezu. Dobra, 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 dobra. Albo wiem, co zrobię. To będzie... To burżuazja. To jest to. O, krokodyl. Wypieprzaj. O. <laughs> Podwójne drzwi, to jest to. O, jeszcze tu bym zrobił w ogóle... Zostaw mnie! Co jest? Ej, a goddammit, co się dzieje? Fuck! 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 Co to było? Jakiś bug! LOL w ogóle! What the fuck? Co się działo? Tutaj, o tu zrobimy sobie tak pięknie. O, i tu jeszcze przydałoby się torcze, których też nie mam, bo nie mam węgla. Tu zrobię sobie zaraz zejście w dół. Do tego. Podwójne drzwi. Fuck yeah. Dobra. O, tak. Dobra, tu będą podwójne drzwi. Tak, dla pewności, wiecie, ostrożności nigdy za wiele. Zaraz sobie zdejmiemy drzwi. Yy, tutaj trochę więcej miejsca. I walnąłbym sobie jakiś piecyczek. A może ze dwa. Pa, patrzajcie. Pieczyki trzy D, trzy D. trzy D. Dobra. Już jest noc. Wyjdziemy zobaczyć. O! <laughs> A to jest zwykły Enderman. Huu, a to w sumie to też... Yy... What? Dobra, nieważne. Idziemy zobaczyć, jak tu wygląda noc. O, to se wezmę. Trzcina się zawsze przyda na farmę trzciny, na późniejszy enchant. Ghast. Wolf, wolf. A to chyba na niego działa tylko złoty miecz. A, tylko złoty na niego działa. Zostaw, zostaw, zostaw. Ty potworze, jakiś ciebie wielkie bydle. Ty mnie nie złapiesz, ty mnie nie złapiesz, ty mnie nie złapiesz. Nie złapiesz?
Dobra. Kochane, kochane ziomeczki, to będzie na tyle mojego pierwszego odcinka z Rezi Packa. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. W przyszłym odcinku myślę, że w tym odcinku w sumie nic nie zrobiliśmy, to był taki wstęp, ale myślę, że w drugim już ogarniemy sobie jakieś w ogóle bazę, cave'y i w ogóle wszystko i w ogóle what the fuck będzie wyjechanie! Więc mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Pamiętajcie, łapki w górę, suby, wszystko co chcecie, komentujcie. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. No. Więc siemaneczko i pa pa!